Nie ten gno. Nie ten gnojek z piorunami.
A to jest tego Harry Pottera, chciałem powiedzieć.
Harry Pottera, kurwa.
Spidermana.
Z shotguna grasz albo z pistoleta XP.
Nie, Harry'ego Pottera żeś dorypa.
Jeszcze to Lechu jest, no nie.
Ej, nie tego trafiłem!
Ej, demo coś dodał?
Nie tego trafiłem i zabiłem drugiego.
Ej, czy tylko-
Ja im dałem, a to nie ja dostaję.
Jeszcze wyślę ci ten.
No to kombaty na ile?
Możesz z tym odbiciem przestać latać?
Robert Kurwica.
Nie.
O ty ku...
Nie no, jest szansa, że Lechu wygra.
Ta Lechu wygra. Chyba ja.
Dajesz Lechu.
Tam. A, chcesz, żeby cię zabił.
Nie, po prostu trzymam za niego kciuki.
Nie gadaj
No jak się... Dobrze.
Lechu, daj mu wygrać.
Nine.
Fuck, no widzisz, adekwatne jeszcze.
Kręgosłup.
I tak
Lechu, kurde mać.
Na koniec świata jeszcze i
Mać.
<laughs> To jest sorry wersja upośledzona.
Spróbuj mnie
Nie, nie, nie. O, dostałeś. Nie, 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 to nie ja jestem.
O, cześć Marcinek. Lechu. Lechu.
Tak?
Prawy przytrzymaj i WASD. Chłop ma cheaty na bosie. Ban.
Podkręcił sensitivity.
Mało box premium. Weksy przyznaje się do cheatów. Co?
Ktoś mi żera jeszcze.
Chyba, że ty masz VIPa na...
VIPa będę miał, jak będę miał moda. I nie będę musiał kupywać.
Nie.
Już żyję. Marketować.
To była teraz jakaś popsuta kwestia,
Co się stało z pociągiem?
Co? Tak samo cicho było.
Komunistą.
Nic.
Kurwa, pociąg!
Nie wiem czemu, ale...
Ja chciałem wyjść i skoczyłem w pociąg.
On jest, no...
Gdzie ty jesteś? A ty tam jesteś.
Mi tak uciekał.
Sniper Gaming.
Ja odkryłem to, że jak się nadpołoży w balonie, to albo działko leci z balonem, albo działko też przebija przez ścianę i lewituje.
No to mówię przed chwilą to. Lechu, że powiesz to głośniej, to nie znaczy, że jest lepiej.
Nie, powiedziałeś tylko w balonie, a ja powiedziałem jeszcze na balonie.
Właśnie na... Aha, na balonie to się domyślam. No to mogłeś po prostu powiedzieć, że na balonie.
No, <laughs> no to byłoby nie w balonie, nie?
Tylko chyba, że jak...
Na, wy, przed, poza, pod...
Tylko tak Chyba jak balon przyleci, to chyba się rozwali.
Wczoraj.
Ej, ilu ludzi teraz sobie przejedzie ten pociąg w ogóle?
Za 2 lata. Za polskie pociągi, pamiętaj. Będzie tep chyba.
Ta Zora przyjechała! Masz. Masz. To nie jestem ja.
No nie.
Nabrałem cię.
Kurna.
Nice.
Ogólnie ja wiem, jak zrobić to, bo szczerze to jest magia Samediego, że on ma takie jak... Ja wiem, jak to zrobił mój kolega.
Zamykaj, zamykaj przejście, zamykaj przejście.
Brini wygrał. Za ile to się zamknie?
Za chwilkę.
Pa, pa.
Na razie.
Dobra. Żegnajcie!
Już leci.
Bye bye.
Już leci.
Jak chcę, to się mogę tepnąć, ale nie chcę tego robić.
Ale tego nie zobaczysz, ale to leci tu na...
Welp. Nie.
No i to. No nie.
I RPS-a albo...
Blokuj go, blokuj go, blokuj.
Robione. Chciałem coś przetestować, ale chuj to mnie porobi.
Auta używaj szybko RPS-a, albo cokolwiek.
Well, Good game.
No nie.
Czekajcie, weźcie mi odpowiedzcie na takie jedno bardzo ważne pytanie. Dlaczego się wszyscy napierdalamy, skoro każdy z nas chce tylko zajebać Lecha?
Kurde. Hej!
Racja!
Mam pomysł! Ej, słuchaj, mam pomysł. Weźmy wszyscy, wiecie, usiądźmy, pograjmy sobie w karty, a niech Lechu się napierdala z bossem sam na sam.
Dobra, no to tak robimy. Wy tam siadacie gdzieś, a
Nie chcę mieć krytów, bo one są wyłączone.
No właśnie zrobiłem rando krypta wyszczercem.
Widzisz, jednak są.
<laughs> Jaki cwaniak
Dobra. Jak ma
Ograne.
Ale nie get good.
Boże, czemu ty umarłeś? No umieraj! Ile ty masz HP? W dupę sobie wsadź tu działku. Pierdół.
Fuck. To nie jest normalne. Ej, Teziron, postaw wyjście teleportu przed Toksikiem.
Zamknął właśnie medyka.
Ale kiedy będzie, to chuj wie.
No to pytaj się ich. Obiecywałeś graczom, że będzie.
Nie, nic nie obiecywałem.
O Jezu.
To nie było zbyt miłe.
No właśnie.
Nie!
Ja byłem.
No nie.
Podrzucam wam bossa.
Ale podrzuciłeś go do mnie.
Ping-pong. Mogłeś go odbić.
No, endgame odbić, no.
No, dawaj no. Masz psę. O, dziękuję, Lechu.
Nie, no.
Proszę bardzo.
Ha, teraz jesteś naleśnikiem.
Dobra, Lechu ma minus 1000 punktów.
Wiesz? Niżej się nie da.
Geniusz.
No.
Polecam się tepnąć.
130 HP. Dacie radę.
Polecam się tepnąć. O,
O Boże, Lechu, ty robisz.
Spróbuj, Saxton. I dare you. I dare you. On nie skończy, mogę co go czeka. No i to jest memowe.
Złamały kość.
A bądźmy szczerzy, każdy boss chce tylko zabić jedną osobę. Tak.
No tak.
Powiedz mi, gdzie tu logika? Moim zdaniem Lechu i boss powinni się napierdzielać, a my powinniśmy sobie normalnie usiąść, napić się kawki i obstawiać zakłady. To tak by było lepiej.
To nie jest TF2 Hunt, ale okej.
Co ty gadasz? Jest wszędzie, jest wszędzie.
TF2hunt.com.
Ja właśnie kumam, jest noc, słaby sygnał i to jest dzień lepszy, nie kumam tego.
Wiesz, światłowód.
Boże!
Tak.
I patrzcie zaraz.
Rozgrzać. No dajcie się rozgrzać człowiekowi.
Dobrze.
Boże, ale ty tam bity jesteś.
Zmarketowany tam.
Lechu, Lechu, how the fuck? Jakim cudem? Jak?
Zobacz, gdzie on jest w ogóle.
Lechu, jak?
Dobrze, Lechu, dawaj, dobrze!
Gdzieś blisko spawna jego. Gdzieś blisko jego spawna. Bardzo Go.
Dobra. A teraz pod tym kątem.
Lechu, uderz go. Lechu, uderz go.
Dobrze. A teraz jeszcze pójdziemy z góry i...
Wypierdzielaj mi stąd.
O kurde, zepsułeś ujęcie, mógłby zarobić kupę kasy. A idź, usmasz, idź, idź.
Widzę Sidana time.
Nieźle, kurde, bym wysrał kasy z tych zdjęć, aż zjawił się pan Lechu i wszystko zniszczył.
Ale on na mnie siedział.
Zgadzam się, w ogóle... Skąd masz mi
Ale to nie jestem ja nie jestem Lechu, kurwa, no wypierdalaj, no. G!
Oglądasz mnie? Oglądasz
No.
A ty tutaj wszedłeś! I że wiesz, że się zawiesiłeś, jak hał. Nie.
No wiesz, jak to się mówi, czasem trzeba być pod mostem.
No strzała ze snajperki.
A mnie obraca było.
I nie do uniknięcia.
A Chuck Norris jest na strzała tylko z marketa i z backstaba, więc well.
No to dla mnie plus.
Mapa jest z dupy, ta.
Po prostu nie umiesz grać.
You are a genius.
Ja ci pokażę.
Mach dispenser, o ty gnoju.
<laughs> Wiesz, że to jest takie to bardzo zrąbałeś sobie.
Tak.
Tezi, bo cię działko zabije, odejdź. <laughs> Mówiłem.
Wypchnął.
Mówiłem, że cię działko zabije.
Nie! Czekaj, doczuj, nie! Jezus. Dostałem właśnie teraz Auschwitz został.
Nie.
Uuu,
Nie!
Jaki fart!
Kret się do mnie tepnął.
Ale epickie zagranie.
Przecież ja myślałem, że ten chłop jest martwy.
No i koniec Lechu.
Czasami pogrywam na net gaming, ale zawsze jak wchodziłem, to typa nie było.
A
Never mind. Będzie zero.
<laughs> Matrix.
Chuj, boss. Deja vu. Tu, du, tu, du,
Woje medyk, bo on to będzie widział.
Jak postawiłem?
Ja zapomniałem. A weź się zbackstabuj.
No, daj plecy.
Czekaj.
Co za chuj. Łatwo?